Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Samsung Galaxy S21 kontra Xiaomi Mi 10T Pro. W Mi 10T Pro Snapdragon 865, 8 GB RAMu. W przypadku Samsunga mamy Exynosa 2100. Oba smartfony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, 2100, Exynos i 8 GB RAMu. Oba fony wpięte do tej samej sieci, wyczyszczone. Zaczynamy, sprawdźmy, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, który lepiej pozostawia je w ramie, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro S21, AliExpress. No tutaj reklama się wrzuciła, więc ciężko ocenić. Ceneo też S21. Galerię podobnie. HBO Go dla Samsunga. Ipla też dla Samsunga. Jak dojadę.pl również Samsung. Mapy Samsung. Player.pl Samsung. OLX Samsung. Pyszne.pl Samsung. Glovo. Czekamy, czekamy. Samsung. Sklepy Samsung. Spotify również Samsung. TapTalk podobnie. TripAdvisor. Tu Xiaomi. Coś tu trzeba wykliknąć, może dlatego. Twitter Samsung. Uber również Samsung. Wykop Samsung. I dla YouTube'a też Samsung. No cóż, Exynos wypadł lepiej. Pamięć RAM w obu 8 GB RAMu i sprawdzamy, czy wszystko jest w RAM. Allegro jest, AliExpress tak samo, Ceneo tak samo, Galerię w ramie, HBO Go również, Ipla również w ramie, tu w ramie, Player się przeładowuje w obu, OLX podobnie, Pyszne.pl w ramie, Glovo restart, sklepy w ramie, Spotify w ramie, TapTalk, tu restart w Xiaomi, tu jest OK, OK, Uber też w ramie w obu, Wykop w ramie, YouTube w ramie, więc praktycznie dobrze w obu przypadkach. Dobra, wyczyśćmy, przejdźmy do gier. Asphalt 9. Czy tu będą większe różnice, czy też nie? Zaraz zobaczymy.
Pierwszy tytuł i Samsung. Xiaomi dopiero teraz. Dobra, następny. Asphalt 8. No i tu coś dociąga, to odpuścimy. Temple Run 2. Minimalnie szybciej Xiaomi. Dobra. Subway Surfers. Samsung. Dead Trigger 2. Również Samsung ekspresowo. Asphalt Extreme. Xiaomi. Tu czekamy na Samsunga. Unkilled. Samsung czy Xiaomi? No, który? Xiaomi. No tu już w grach tak bardzo przewagi Samsunga nie ma. Widzicie, jest gorsza rozdziałka chyba względem tej gry. Jest bardziej rozmazana widać, to już po raz kolejny to widzę. No i tu znowu Xiaomi, no więc w grach no nie do końca taki szybszy, powiedziałbym, że bardziej remisowo. Dobra, przejdźmy jeszcze, sprawdzimy RAM, czy wszystkie gry będą w ramie. Dobra, jedziemy. Asphalt 9, tu w ramie, w Xiaomi nie. Asphalt 8, dostał w ramie, w obu. Tu podobnie. Subway Surfers podobnie. Dead Trigger 2 w ramie w obu. Asphalt Extreme tak samo. Unkilled podobnie. I PUBG Mobile. Jesteśmy w ramie w obu. No więc tutaj jeżeli chodzi o RAM identycznie, więc w grach bym powiedziałbym bardziej remisu, jeżeli chodzi o otwieranie aplikacji lepiej działa ten mniejszy. Chociaż jeszcze można zobaczyć jasność ekranu, która no ewentualnie ewidentnie dla Samsunga jest zdecydowanie ładniejszy i ładniej świeci ten ekran niż to, co jest Mi 9T Pro. No więc cóż, takie porównanie. Tak wypadają te oba smartfony, gdy sobie je sprawdzimy pod tymi kwestiami. Oczywiście odnośnie Samsunga, jak i również Xiaomi macie playlisty, porównania z innymi smartfonami, jak i również inne tematy odnośnie nich możecie sobie tam zajrzeć. Dzwoneczek, subskrypcja, komentarz dla zasięgu. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy S21, Xiaomi Mi 10T Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!